Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, Wasza perspektywa w ciągu najbliższych trzech miesięcy i to czytanie jest dla związków małżeńskich. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Słońce. Co wychodzi naprzeciw? Trójka kielichów. Wynik, odpowiedź, rada. Cesarzowa. Dołożę kartę. Sześć mieczy. Dołożę kartę. Czwórka buław. Na spodzie talii jest karta cesarz. I to może być tło czytania. To jest podporządkowanie się, nacisk. To ja tutaj rządzę. Sedno, słońce. To jest radość życia, radość stworzenia związku. To jest miłość, harmonia. Dzięki doświadczeniu człowiek jest świadomy swojej siły i umiejętności. To jest zrozumienie. Potrafimy, potrafimy umiejętnie zakończyć kłótnię, spór. Tutaj uczucia są widoczne jak na dłoni. To jest poczucie bezpieczeństwa, to jest stabilizacja. Co wychodzi naprzeciw? Trójka kielichów. Możesz się jego zapytać, jaką chce partnerkę. Czy chce, aby była mądra, szczupła, czy piękna? A on ci odpowie, że żadna z tych. Ty mi się bardzo podobasz. No, w żadnym związku nie ma łatwo. Wynik, odpowiedź, rada, cesarzowa, sześć mieczy i czwórka buław. Tutaj jest pokazana miłość mężczyzny do kobiety. Ale słaba może być komunikacja, ale nigdzie nie ma łatwo. On chce tworzyć małżeństwo. Para powinna poluzować lejce, zdystansować się do jednej sprawy. Należy uwolnić się od lęku. Bądź dla siebie gwiazdą, bądź dla siebie cesarzową. To on będzie podążać za tą cesarzową gwiazdą.
Patrzę na rozkład i nie mam się do czego przyczepić. Jesteście siebie warci. Trzeba zamknąć przeszłość, odciąć się od pewnych spraw. Para już nie ucieka od problemu. Chce rozwiązać problem i rozwiąże. U niektórych małżeństw odrodzi się ponownie uczucie. Para postawi na siebie i na związek. Para postawi na swój rozwój osobisty. Potrzebna jest transformacja. Należy zmienić schemat myślenia, działania. Niektórzy mężowie dojrzeją. Małżeństwo trzeba pielęgnować. Pary małżeńskie powinny sobą flirtować dla przewietrzenia związku i wybrać się na kawę między obowiązkami, na chwilowe espresso. A to nie zajmuje dużo czasu, a będzie miło. Warto jest być w małżeństwie, niż żyć na kocią łapę, bo to daje bezpieczeństwo dla obu stron. Pod warunkiem, że kiedy para wzięła ślub, to miała uporządkowaną przeszłość. Ona i on byli samotni, samotni z wyboru. Kiedy brali ślub, to byli szczęśliwi. Ślub nie był jakimś przymusem. Para była zdrowa oraz mieli równość finansową. Kiedy jedna ze strony przed ślubem ma duży i znaczący majątek, to lepiej jest poszukać sobie kogoś innego do ślubu, bo ten ślub będzie początkiem końca małżeństwa i będzie bardzo bolało. Równy z równym. I kiedyś przyznasz mi rację. Lepiej biedniej, a spokojniej, niż bogato i być czerwonym dywanem. Bo biedak nie może za dużo podskoczyć i zostanie takim zeszmaconym czerwonym dywanem, grubo. Za majątek, za pieniądze nie kupimy sobie miłości. Nie ma takich pieniędzy. Emocje miną. A biedak złapie się, złapie się za głowę i pomyśli sobie, co ja zrobiłem, co ja zrobiłam. Żeby wziąć ślub, to trzeba być dojrzałym.
Dojrzałą osobą. Trzeba dojrzeć do tej decyzji, bo później zostaniemy drogim i luksusowym perskim dywanem. Makijaż i markowy ubiór nie jest wyznacznikiem wartości człowieka. I proszę o tym pamiętać. Dziękuję. To wszystko. Oglądaj mi po więcej. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.